Chleb, ser i masło. Dużo do szczęścia nie potrzeba. Kluczem jest cierpliwość i odpowiednia technika. Dziś pokażę Wam przepis na idealną kanapkę grilled cheese, czyli dobrze znanego tosta z serem, po której Wasz opiekacz będzie się kurzył w piwnicy. Idealna na śniadanie po zakrapianym weekendzie, nocną przekąskę lub najzwyklejszą kolację. Zapraszam do kuchni. Jako że składników kanapki jest kilka, to musimy zadbać o ich jakość. Chleb. Każdy z Was wie, jak wygląda chleb. Weźcie dobry chleb, pszenny lub żytni, najlepiej na zakwasie. Pełnoziarniste pieczywko czy grahamki zostawcie do kanapek z indykiem. Witam w kolejnym odcinku Kuchni, w którym Kuba nie włączył nagrywania, dlatego nie zobaczycie, jak wspomniany chleb kroję. Kiedy chleb mamy gotowy, przejdźmy do gwiazdy wieczoru, czyli sera. W zasadzie to gwiazdy poranka, ale mniejsza. Mam tutaj trzy gatunki. Cheddar, mozzarellę i pecorino toscano. Każdy z nich pełnił inną funkcję w kanapce. Cheddar odpowiada za smak oraz świetnie się topi. Mozzarella niesamowicie się ciągnie, a pecorino podbija smak i wykańcza kanapkę. Świeżą mozzarellę zastąpiłbym tą w kostce, a pecorino toscano zamienił na romano. Użyłem tego, co miałem w lodówce, a jak zobaczycie potem, mimo wszystko wyszło świetnie, a smak był naprawdę na poziomie. Kiedy składniki mamy omówione, bierzemy jedną kromkę i układamy kolejno cheddar, poszarpaną świeżą mozzarellę i całość obficie posypujemy pecorino toscano. Jak zauważyliście lub też nie, moja mozzarella jest w połowie pecorino, ale czy nie mówiłem, że nie włączyłem nagrywania? Możecie oczywiście użyć tej mozzarelli w bloczku i pecorino romano. Kilka obrotów młynkiem do pieprzu, by nadać kanapce nieco pikanterii. Przykrywamy, dociskamy i przenosimy się na kuchenkę. Rozpuszczamy łyżkę masła i układamy naszą kanapkę, którą mopujemy patelnię niczym brudną podłogę. Może to nie apetyczne porównanie, ale chyba rozumiecie przekaz. Kiedy chleb wchłonął tyle masła, ile mógł, dajemy mu chwilę odpocząć, bo zrobił dobrą robotę. Po około czterech minutach czas przewrócić kanapkę na drugą stronę. Dodajemy kolejną łyżkę masła, mopujemy ponownie, bo za pierwszym razem byliśmy niedokładni i smażymy kolejne cztery minuty. Kolejne cztery minuty minęły, zdejmujemy więc naszą kanapkę z patelni. Teraz ciii. Okej, koniec czekania. Kroimy po skosie dla bonusowych punktów za smak i teraz patrzcie na to.
Czas to w końcu zjeść. Chciałbym, żebyście mogli posmakować teraz tego, co ja. Mówię wam, jakkolwiek nie robiliście wcześniej tostów z serem, to spróbujcie tej metody i nigdy nie wrócicie do tej poprzedniej. Spróbujcie sami, ale zanim to zrobicie, zostawcie po sobie coś pod filmem i na kanale.